Co wspólnego mają pieniądze z K P O oraz rolnictwo? Z boku patrząc, to nic, ale jak się nad tym głęboko zastanowicie, to zdziwicie się, <laughs> że jedno i drugie <laughs> jest bardzo powiązane i powiem Wam szczerze, nie sposób się nie śmiać. Już teraz bardzo proszę, wysłuchajcie materiału do końca, bo jest on ważny dla każdego z nas, nie tylko dla rolników. Bardzo też proszę o jego udostępnienie, bo chciałbym, żebyśmy znowu się wzajemnie ostrzegli, żeby znowu nie można było powiedzieć, a nie mówiłem, albo mądry Polak po szkodzie. Kochani, nie jest żadną tajemnicą, że przez najbliższe miesiące, jak nie lata, telewizja i masę innych, delikatnie mówiąc, mediów będzie żyła tym, jak to w Polsce przeprano pieniądze z K P O. Ja dzisiaj o tym dużo nie chcę mówić, pamiętajcie tylko, że mówimy o absurdach pod tytułem, że wzięto potężny kredyt, bo pieniądze z K P O to jest głównie kredyt, który nasz kraj zaciągnął, czyli my wszyscy mamy krechę i te pieniądze były nie do końca uczciwie, w cudzysłowie, dystrybuowane, bo są takie akcje, jak się teraz okazuje, że ktoś tam wziął sobie dwieście pięćdziesiąt tysięcy na watę cukrową i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście historia śmieszna na kabaret, ponieważ teraz, nie wiem czy wiecie, ale za nasze wspólne pieniądze będzie się zatrudniać urzędników, którzy będą kontrolowali, delikatnie mówiąc, te właśnie akcje. Co to ma wspólnego z rolnictwem? Z boku patrząc nic, ale w tym samym czasie, bo w ostatnich kilku tygodniach jednego z rolników w Polsce skazano. Skazano, kochani, na karę, dużą karę, ponad sto tysięcy złotych, za to, z boku patrząc, że człowiek będący rolnikiem, mieszkający na wsi, prowadził działalność rolniczą. Tak, dosłownie. Mówimy o sytuacji, gdzie po prostu człowiek przez prowadzenie działalności, a dokładniej przez prowadzenie hodowli zwierzęcej, delikatnie mówiąc, spowodował niedogodności życiowe kogoś, kto blisko niego mieszkał, nie rolnika. Mówimy tu oczywiście o zapachach, o smrodach, jak zwał, tak zwał. Ten niezadowolony człowiek poszedł sobie do sądu, złożył wniosek i tak dalej. Sprawa trwała wiele, wiele dni, żeby nie powiedzieć miesięcy. Finalnie rolnik został skazany. Z boku patrząc, ktoś powie, panie Czarku, nie ma w tym nic złego, ludzie chcą żyć. No nie do końca tak. A dlaczego? Dlatego, że w jednym i drugim przypadku uwalają przepisy, a dokładniej ich brak. Ja może wyjaśnię, i tutaj prośba gorąca naprawdę o udostępnienie, dla wszystkich ludzi, którzy zapomnieli, czym jest wieś. Zobaczcie. Wkoło mnie jest wieś. Ja teraz jestem na wsi. Wieś to są generalnie dwie opcje, najbardziej popularne. To jest las albo pole. Jeżeli jest las, to oczywiście mamy widoki, zapachy i tak dalej. Ale jeżeli jest pole i jest ono użytkowane rolniczo, to prawdopodobnie na tym polu jakiś rolnik, uwaga, jeździ ciągnikiem. Tak, dla tych, co to zapomnieli, już się teraz w konia nie jeździ po polach, jeździ ciągnikiem. Jeżeli jeździ ciągnikiem, to robi się różne zabiegi, różne prace.
Jeżeli jest to rolnik świadomy, to ten rolnik ma świadomość tego, że żeby być, uwaga, bardziej bio, turbo i eko i mniej szkodzić środowisku, pewne rzeczy robi się w porach bardzo, bardzo wczesnych, kiedy niektórzy jeszcze nierolnicy śpią, albo bardzo, bardzo późnych, kiedy ludzie spoza rolnictwa też już śpią. I teraz, bo chyba o tym wszyscy zapomnieli, dzisiaj jest wiatr, więc będzie to dobrze powiedzieć. Jeżeli ktoś pierdyknął sobie przy lesie tutaj, dosłownie tutaj, domek, bo sobie kupił działkę, a tu z boku jest pan, który ma pole, to chyba siłą rzeczy, jeżeli ja robię pracę na polu i mam wiatr z zachodniej strony, czyli stąd tu, to z tego pola w tą stronę będzie szedł kurz, pył, zapach i dźwięk. Mało tego, jeżeli tutaj na tym polu ktoś by dawno temu pierdyknął chlewnię albo oborę, albo jeszcze inny budynek w celu prowadzenia hodowli zwierząt pod kątem użytkowania rolniczego, to chyba siłą rzeczy, że ten gościu tutaj, który ma dom, będzie to czuł i słyszał. No i powiecie, panie Czarku, no ale po co pan to pierdzieli, skoro to nie ma nic do rzeczy z K P O? Oczywiście, że ma. A wiecie dlaczego? Dlatego, że gdyby urzędnicy w Polsce pracowali wydajnie i szybko, to już trzydzieści lat temu byłoby zrobione prawo, taki przepis, że jeżeli ktoś tutaj, tu, kupuje sobie działkę albo odrolnia sobie swój teren, jak zwał, tak zwał, ma podpisać oświadczenie edukacyjne, mniej więcej o treści pod tytułem: ja niżej podpisany, legitymując się dowodem osobistym, jestem świadomy tego, że będę budował albo kupował dom na terenach rolniczych, gdzie generowane są dźwięki, zapachy i inne nieprzyjemności związane z prowadzeniem przez okolicznych rolników działalności rolniczej. Z tego powodu oświadczam, że wiem, co to jest i nie będę z tego tytułu występował o żadne odszkodowania i tak dalej, jak zwał, tak zwał. Temat zamknięty. Ale może nikt do tej pory nie sądził, że w kraju, gdzie jest masa ludzi po studiach, ludzie zapomnieli, jak wygląda prowadzenie działalności rolniczej. Bo mam wrażenie, że chyba to tak jest. Więc może warto by to rzeczywiście wprowadzić, bo na dzień dzisiejszy sytuacja jest o tyle absurdalna, że skazanie rolnika na setki tysięcy złotych grzywny za prowadzenie na wsi działalności rolniczej, co to komuś przeszkadza, to jest dokładnie to samo, co jakby sobie ktoś poszedł na plażę, nad polskie morze i chciał sobie popatrzeć na zachód słońca, ale tam na plaży jest smażalnia ryb. Co to się w tej łowie, w tej wodzie te ryby łowi? I z tej smażalni jest zapach, bo ktoś to smaży. I ten gościu, który szedł z żoną za rękę, bo chciał zobaczyć zachód słońca, Stracił humor i emocje, bo mu zaśmierdziało smażoną rybą i poszedł do sądu i pozwał tego gościa, co to miał smażalnię, co to smażył rybę, że mu tutaj zachód słońca zepsuł. I ten, kto miał smażalnię, dostał tą karę. To jest dokładnie ta sama historia, tak? I teraz, czy się nam podoba, czy nie, to wszystko się dzieje i K P O, i to z jednego powodu. Brak przepisów. I teraz zobaczcie, i tu mówię teraz do moich, że tak powiem, ludzi z rolnictwa. Kochani, jeden skazany rolnik za taką akcję otwiera drogę do wielu innych nadużyć. Bo teraz zastanówcie się, jak sądzicie, ilu ludzi spoza rolnictwa mieszkających na wsi teraz pomyśli sobie, kurde, jeżeli ten koleś dostał kasę, odszkodowanie jakiekolwiek, nawet tysiąc, no to przecież ja też mam dom na wsi. I mój sąsiad też ma oborę albo chlewnię. I też czasami mi śmierdzi. To może se pójdę do sądu, a nuż mnie coś skapnie. Z boku patrząc, nie jeden prawnik, nie jedna kancelaria może wpaść na pomysł pod tytułem kurde, ostatnio tak cienko nie ma klientów, a może by tych ludzi na wsi tak podburzył, żeby przeciwko tym rolnikom poszło? I teraz zobaczcie, co się dzieje. Przez brak przepisów może dojść do sytuacji, że sądy będą teraz zawalone pierdołami, gdzie i tak jest długo w sądach, jeżeli chodzi o sprawy. Masa rolników teraz będzie żyć w stresie, no bo co jest winien ktoś, kto od dziada pradziada prowadzi na przykład hodowlę zwierzęcą, że na jego wiosce pobudowali się ludzie, którzy nie pamiętają, jak wygląda rolnictwo. Efekt jest tego taki, że pojawi się masa niepotrzebnych spraw w sądach, masa rolników zamiast zajmować się pracą i zarabianiem pieniędzy i jakby nie było produkcją żywności, będzie teraz, uwaga, targana, a wystarczyło ustawowo dać jeden prosty świstek papieru i tematu by nie było. Jak z K P O. Wystarczyło nie zamykać gospodarki, nie rujnować firm, żeby następnie nie generować, uwaga, mody na branie pieniędzy, tak? Przepraszam, pozyskiwanie dofinansowania, bo ja może użyłem złych słów. Efekt jest taki, że w jednym i drugim przypadku tracimy my wszyscy. Bo teraz zobaczcie, jeżeli mamy pieniądze z K P O, których większość jest kredytem publicznym, to ja i wy, my wszyscy razem będziemy tak naprawdę dosłownie to spłacać. Jeżeli mamy historię tego rolnika, to teraz masa rolników będzie, uwaga, w strachu, że przeciwko nim pójdą kolejni ludzie. No bo teraz chociażby prosty przykład. Jeżeli ktoś dostanie odszkodowanie, jeden przypadek w Polsce, za tą właśnie historię, To przecież jego sąsiad, może ten gościu ma sąsiada, który też ma działkę, któremu też śmierdzi. I on też może iść do sądu. I tak drugi, trzeci, czwarty. I teraz, jeżeli coś jest nieregulowane prawnie, to tworzy pole do nadużyć. I tak już po prostu jest. Ale że my Polacy mamy coś takiego w sobie, czego ja nie mogę zrozumieć. I to jest pytanie do Was, skąd się to bierze? Że my wolimy się wzajemnie napierdzielać, my, naród pomiędzy narodem, zamiast w to miejsce, uwaga, patrzeć na ręce władzy, oczekiwać od władzy. My to wolimy, tak? Ja wiem sam po sobie. Słuchajcie, ja prowadzę hektar wiedzy i zajmuję się szeroko rozumianym doradztwem dla rolników. Każdego miesiąca czuję na plecach hejt ludzi, którym się nie podoba to, że kształcę rolników, że przekazuję wiedzę, że przekazuję chociażby, nie wiem, wyniki doświadczeń, że uzbrajam rolników w takie narzędzia, żeby po prostu, uwaga, byli bardziej samowystarczalni, mogli obniżać koszty, mogli podnosić bezpieczeństwo produkowanej żywności, bo tak, tak to po części działa, co, co ja robię. I z tego powodu powstają ludzie, którzy są niezadowoleni, no bo część ludzi w Polsce nie chce, żeby rolnictwo było, delikatnie mówiąc, odporne na ściemy, na kłamstwa, na marketing. I ja to wiem, ale wiem też, że ci ludzie, którzy na przykład we mnie uderzają, oni nigdy nie uderzą we władzę. Nawet lokalną gminę, powiat, urząd marszałkowski, czy już bezpośrednio kwestie parlamentarne, czy kwestie e, e, ogólnie pojętego rządu. Nie, bo tam się nikt nie odważy. Bo ja mam tyle odwagi, że mogę napluć na gościa, który mnie nie pozna w sieci, mnie nie znajdzie, bo jestem ukryty pod jakimś tam loginem czy tak dalej, ale jak chodzi o naprawdę dbanie o kraj, to nikt się tym nie interesuje. Ja mówię o ludziach, którzy są w Polsce powiązani w sposób różny, w różne organizacje rolnicze. Przypomnę, mamy prawie czterysta związków rolniczych i stowarzyszeń. Przypomnę, mamy izby rolnicze. I w kraju rolniczym nikt nie wziął się od tylu lat, żeby ukręcić sprawie łeb, czyli żeby uregulować prawnie pewne kwestie. I tak jak teraz, przez miesiące i lata zobaczycie, jak się będzie ciągnąć temat nieprawidłowości w ramach pieniędzy K P O, z K P O, tak zobaczycie, ile będzie teraz mody na to w najbliższych dziesięcioleciach, zanim ktoś tego prawnie nie ureguluje, jak to rolnictwo, uwaga, przeszkadza ludziom spoza rolnictwa. Bo chyba jest normalne, że działalność rolnicza, tak jak te smażenie tej ryby nad morzem, jest rzeczą oczywistą. Jest normalne, że jest to powiązane z pewnymi, uwaga, warunkami. Jest normalne, że rodzi to nieprzyjemności dla niektórych ludzi. Ale jest nienormalne, że ja mam świadomość, że są w Polsce ludzie, którzy stawiając chałupę tu, nie rozumieją, że na tym polu tu może jechać rolnik o dwudziestej czwartej zero zero w sobotę, bo akurat ma okno zabiegowe na zabieg.
Że rolnik, który ma sto metrów dalej oborę, przy silnym wietrze będzie na moje podwóreczko, na mój ogródek generował taki zapach, że jak zaproszę sobie kumpli, albo koleżanki, albo rodzinkę, albo przyjaciół na grilla w sobotę wieczorem i akurat on będzie wywoził obornik zgodnie z prawem i przepisami, to zepsują mi grilla. Bo to już nie jest normalne, że my o tym zapomnieliśmy. Pamiętajcie o tym. Brak przepisów generuje zawsze złość, nienawiść, nieuczciwości finansowe, obciążenia sądów, a finalnie obciążenia nas wszystkich, bo pamiętajcie też, że przecież sądownictwo, cała ta machina biurokratyczna, to wszystko jest utrzymywane przez obywateli. Wy i ja to też obywatele. Wy i ja płacimy podatki. Te podatki idą między innymi na takie rzeczy, a my o tym tak jakbyśmy zapomnieli. Czemu jestem upierdliwy i czemu opierdzielam ludzi, którzy się nie przykładają? Bo nieprawidłową uprawą ścierniska po rzepaku można wygenerować podeszwę płużną. Bo nieprawidłowa uprawa powoduje, że tracimy pieniądze. Bo nieprawidłowa uprawa powoduje, że to, co będzie rosło na tym polu, po tym rzepaku, da mniejszy nie plon, ale za rok zysk z hektara. Dlatego właśnie na portalu jest materiał i o tym, jak uprawiać po rzepaku, i o tym, czym uprawiać po rzepaku, i o tym, czym napowietrzać glebę, i o tym, jak podejść do uprawy głównej przed siewem zbóż ozimych po rzepaku. To wszystko jest na portalu. Dlaczego? Dlatego, że ten rok, poprzedni rok i jeszcze poprzedni rok pokazały, że zarabia się na detalach, zarabia się na profilaktyce, zarabia się nie na coraz większym plonie, bo to jest czysty idiotyzm. Zarabia się na tym, żeby mieć duży plon, nie jak największy, ale duży, na optymalnie niskich kosztach uprawy. I to właśnie tworzę na portalu. Po co robię testy? Po co porównuję ze sobą różne technologie uprawy i tak dalej? Bo tylko w ten sposób możecie mieć prawdziwą wiedzę. Możecie wybrać dla siebie pomysł. Niezależnie od tego, czy jesteście dużym rolnikiem, czy małym, czy jesteście rolnikiem, który dorabia, czy takim, który tylko żyje z roli, a może ma hodowlę. Każdy z Was może z tego korzystać. Przypomnę, Hektar Wiedzy jest pierwszą, jedyną obecnie w Polsce strukturą z wiedzą niezależną, z moimi testami, gdzie nie ma żadnego lokowania, żadnej reklamy. Po co? Bo ja wiem, że jak mi się to sprawdza, to Wam też się sprawdzi. I pamiętajcie, każdy z Was może być, może dołączyć, może stać się hektarowcem. Przypomnę, hektarowiec to jest ktoś, kto korzysta z aplikacji, z wszystkich rzeczy, które stworzyłem z hektara wiedzy. Jak to zrobić? Albo pobrać aplikację o nazwie Hektar Wiedzy i założyć konto, albo jeżeli to jest jakiś problem, kurczę, napisać do mnie es em es a na sześć dziewięć sześć zero osiem osiem siedem siedem osiem o treści Hektar Wiedzy. Pomogę założyć konto, pobrać aplikację, aktywować. Po co? Po to, że będziemy potęgą, kiedy będzie nas dużo. Dzisiaj, przypomnę, na Hektar Wiedzy jest pięćset osiemdziesiąt tysięcy hektarów. Czy coś jest na przeszkodzie, żeby było nas milion hektarów na hektar wiedzy? Nie. Musimy się tylko ogarnąć i to zrobić. Zapraszam każdego z Was na Hektar Wiedzy.
Moi drodzy, teraz w jaki sposób możecie asystenta wykorzystać do tego, żeby zastanowić się, czy na przykład warto było Wam albo warto będzie Wam sprzedawać słomę z pola, czy też ją zostawić. Klasyczny przykład, najprostszy, rzepak po jęczmieniu ozimym. Proszę spójrzcie. Zrobiłem symulację, założyłem wartości średnie i wysokie. Co jest najważniejsze? Spójrzcie. Załóżmy, że miałem osiem ton z hektara jęczmienia paszowego. I załóżmy, że nie będę zostawiał słomy na polu. Załóżmy, że mam pług, czyli system płużny, że mam rzepak, który chcę, żeby dał cztery tony z hektara. Jeżeli ja to przeklikam, ja już wcześniej to sobie przygotowałem, że ale chcę, chodzi mi o skalę. I zobaczcie, zrobiłem symulację, zaznaczam, nie jest to żadne lokowanie produktów, to jest tylko obliczenie. Podstawiłem sobie polifoskę krzem jako nawóz krajowy, czterysta czterdzieści kilogramów na hektar mi wychodzi, oraz uzupełnienie potasu zwykłej soli sto trzydzieści kilogramów. Wtedy mam układ, gdzie mam potas z fosforem uzupełniony. Na razie o magnezji i o, o, i o, i o siarce proszę nie mówmy. I teraz patrzcie, mam dawki nawozów. Teraz co mogę ja zrobić jako rolnik? Mogę się wycofać. Mogę w tym momencie założyć, że z tego jęczmienia ja przestawiam sobie na tak, czyli robię, że słoma na polu zostaje. Całej reszty nie zmieniam, broń Boże. I teraz spójrzcie, co się stanie. Podstawią mi się liczby związane z tą ogromną ilością składników, które wprowadzę do, na pole ze słomą. Patrzcie, jaką mam teraz nadwyżkę fosforu i potasu. Teraz co to znaczy? Jak sobie zapisałem poprzedni wynik, to teraz ja już wiem, że mogę zejść z nawozów. Teraz popatrzcie, ile mogę zejść? Schodzę sobie do stu procent. Z jednego zszedłem, teraz schodzę sobie do drugiego i zobaczcie, nie muszę dawać w ogóle uzupełnienia potasu i nadal z samej tylko polifoski, trzysta parę kilo na hektar, mam uzupełniony fosfor, potas oraz spójrzcie, mam już jedną trzecią siarki i magnezu wprowadzone. W ten sposób proszę, żebyście przeklikiwali sobie każdy włas-, wasz płodozmian, bo to jest dla was oszczędność pieniędzy i już wiecie, jak popatrzycie, że aha, mogę dać tyle nawozów mniej, tylko w ten prosty sposób. Tak możecie wykorzystywać asystenta, którego wam dałem w aplikacji Hektar Farmer, bo w ten sposób oszczędzacie pieniądze i mało tego, możecie po prostu po ludzku policzyć, ile tych nawozów wasz rzepak wykorzysta i tych składników ze słomy. Moi drodzy, druga sytuacja, tym razem z nawożeniem organicznym. Kupować organiczne, nie kupować pod ten rzepak. Popatrzcie, sytuacja wyjściowa taka sama. Pole po jęczmieniu, osiem ton z hektara, słoma, nie zebra-, słoma zebrana, przepraszam, rzepak cztery tony i te wartości, które mieliśmy, identyczne. Celowo to robię, żebyście sobie po prostu popatrzyli. Więc te wartości mamy identyczne. Nadal ten krzem, nadal ta sól. I teraz co ja mogę nagle zrobić? Wycofuję się i robię tylko jedną prostą rzecz. Wchodzę I robię obornik bydlęcy standard, bo taki na przykład mogę kupić. I zakładam, że dałbym go trzydzieści ton na hektar. Reszty absolutnie nie zmieniam. Teraz co się stanie? Myśli, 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 analizuje, przetwarza wszystkie składniki, analizuje względem P H. Teraz spójrzcie, od razu na start pokazuje mi się już ogromne ilości magnezu, nadwyżka fosforu i potasu. Teraz ja sobie tu wchodzę. Na początku schodzę sobie z polifoski. Teraz spójrzcie. Teraz schodzę z potasu. Co się okazuje w tym założeniu? Okazuje się, że kupując i dając ten obornik, ja mogę całkowicie w tym przypadku zejść z nawożenia N P K, a zostawiam sobie tylko uzupełnienie potasu gdzieś tam styczeń, luty. Mam już uzupełniony magnez, muszę tylko dobić trochę siarki. I w tym założeniu możecie sobie przeliczyć, aha, za te dwadzieścia parę ton obornika dałbym tyle, za rozwiezienie dałbym tyle, tam jeszcze mam mikro, ale w składnikach głównych już wiem co i jak. Teraz pójdę dalej. Mam już uzupełniony azot, bo zobaczcie, że siedemdziesiąt pięć kilo azotu jest do wykorzystania. Teraz powiem jeszcze dalej. Wiem, ile kosztuje obornik, wiem, że jak zredukowałem sobie ten nawóz wieloskładnikowy, to wiem, ile on kosztował. I proszę Was, żebyście, delikatnie mówiąc, ale taką symulację robili dla wszystkiego, co będziecie teraz siać na jesieni. Po to Wam właśnie to dałem, to nie jest jakiś kalkulator, tylko to powoduje, że Wy możecie policzyć każdy z Was sam dla własnego pola, dla własnego układu, płodozmianu, dla własnego plonu, dla własnych zasobności. Każdy z Was może policzyć, co mu się bardziej kalkuluje, czyli po prostu opłaca. I to narzędzie jest uniwersalne i tu nikt już Was nie naciągnie, bo nie ma jak, bo Wy sami jesteście w stanie to po prostu policzyć. I proszę, działajcie w ten sposób. A jak będziecie mieć pytania, nie bójcie się wklejać zdjęcie, pytanie pod poradą, żeby dopytać, bo może ktoś z Was czegoś nie rozumie, może nie wie, jak to przeklikać, a może nawet nie, niektórzy z Was nie potrafią tego uruchomić. Jedno jest pewne. Ten asystent dzisiaj bije rekordy nie dlatego, że ja o nim mówię, tylko dlatego, że został stworzony w sposób niezależny, nie promuje żadnych nawozów, żadnych firm i Wy w to wierzycie i dlatego tego używacie. Tyle ode mnie. Przypominam, portal aktywować można w, w dwojaki sposób. Ten trudniejszy, ale dużo tańszy, czyli wchodzicie na w w w kropka hektar wiedzy kropka p l, klikacie zakładka sklep i tam. Ten droższy, droższy, ale prostszy, podpinacie kartę do sklepu z aplikacjami, albo ten, który jest najprostszy dla Was i jednocześnie tani, napiszcie es em es a na sześć dziewięć sześć zero osiem osiem siedem siedem osiem. W treści może być Wasze imię i nazwisko. Wtedy ja wiem, że potrzebujecie ode mnie faktury. Proste, skuteczne i tanie.